O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj trzynastego maja. Tankujemy wodę z Kingspana, piękna, ogrzana. W takiej wodzie by się mógł kąpać. E, naprawdę, <laughs> bo myłem sobie dzisiaj w niej nogi, tak poza kulisami. E, mały szczegół. No i ciapek robi nam za barykadę. E, odbywa się próbne pompowanie e, ze studni. Próbne pompowanie, pompowanie oczyszczające. I tak wymyśliłem na szybkości, żeby się ta woda nie lała w jedno miejsce, to rozstawiłem armatkę. Armatka sobie cyka, ciapek robi za barykadę, żeby nie jeździć przez wąż. No ja sobie działam, robię swoją robotę. Szefu nadzoruję. No,
Woda leje się naprzód.
tak jest. I jedziemy w rzepaczek z pierwszym zabiegiem, w sumie z drugim zabiegiem ochrony w tym roku, z pierwszym takim płatkiem, półpłatkiem.
Cała naprzód.
Więcej o tym za chwilę i później już jeszcze więcej na polu. No i tak, lecimy Amistarem Propak. Amistar Propak na dwanaście i pół hektara, składa się z Amistaru dwieście pięćdziesiąt. W Amistarze mamy azoksystrobinkę i środek pacerii. Tutaj mamy, jak pamiętam, tak, protiokonazol po zero przecinek cztery na hektar. Azoksystrobinka bardzo dobra w rzepaku, zapobiegawczo przed chorobami. Dosyć długo minęło już od tego pierwszego zabiegu. Będzie to około ilu? Około no, ponad miesiąc, więc ten pierwszy fungicyd już raczej nie działa. Warto o ten rzepak powalczyć w tym roku. No i więcej może już podczas samego zabiegu widzimy się na polu. No i lecimy. Jesteśmy już na polu. Jest ze mną Oliwia. Nie będę za dużo pokazywał. Niech jest ciemno. No i tak, jesteśmy w rzepaku, oczywiście po oblocie pszczół, godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia dziewięć trzydzieści. Jedziemy z pierwszym zabiegiem ochrony. dwadzieścia stopni na zewnątrz, całkowicie bezwietrznie. Naprawdę wyczekuję się tych wieczorów, żeby robić zabiegi. W ciągu dnia naprawdę nie ma kiedy, cały czas wieje, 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 wieje. W sumie ja już od kilku lat praktykuję technologię dwuzabiegową. Pierwszy raz chyba spróbowałem w dwa tysiące siedemnastym roku na dwa zabiegi zrobić. No i jako jedyny z nielicznych w okolicy miałem ładny rzepak oszczędzony przez zgniliznę twardzikową. No i tak co roku się przyjęło, już nieważne jaki ten rzepak jest, czy lepszy, czy gorszy. W tym roku na pewno warto powalczyć o każdy kilogram, bo stosunkowo e, Załóżmy niewielka ilość rzepaku, sprzedanego więcej, da nam zwrot za poniesione nakłady, poniesione koszta. Także tutaj, tak jak mówiłem, leci Amistar Propack na pierwszy zabieg. Uważam, że ten pierwszy zabieg, jeśli planujemy dwa zabiegi, warto zrobić zapobiegawczo. Tak jak już mówiłem wcześniej, azoksystrobina działa bardzo dobrze nam jako, no, zapobiega, tak? Bardzo dobrze zapobiega, bardzo dobrze zapobiega infekcjom. Tutaj na, ujęcie na belkę. Nie mam oczywiście opaski na głowę, nie wiem, jakoś gdzieś się zapodziałem i, i teraz nagrywam dla was z ręki. Belkę mam wyłączoną z automatu. Trochę mi głupiała gdzieś tam jakieś ścieżki okłapało czy coś. Różnie, różnie to bywało. Rzepaczek zaczyna kwitnąć. Pierwsze początki kwitnienia. Tutaj na razie na spokojnie. Jeszcze pierwszych opadających płatków nie ma, ale mówię, azoksystrobina zadziała nam tutaj zapobiegawczo, zabezpieczy, głównie tak azoksystrobina. I szliśmy w drugą stronę. Wyłączę światła, może halogeny. O, zobaczcie, delikatnie widać jeszcze zachód słońca, teraz jeszcze ujęcie na belkę do tyłu, ale jednak światła są światła. Włączamy. No i tak jak mówiłem, dobrze zabezpieczamy rzepaki. Jeszcze nie wiem, co pójdzie w drugim zabiegu też myślę, że coś mocnego. Azoksystrobina stosowana czy to w tej fazie, czy w fazie po powiedzmy pełni kwitnienia, utrzymuje nam na pewno efekt zieloności. No i zdrowotność łanu, tak? Zgnilizna twardzikowa, no nieraz już zebrała żniwo. W dwa tysiące siedemnastym wiele rzepaków wyglądało na pięć ton, było sprzyjająco. W sumie przebieg pogody był bardzo podobny jak teraz, tak? Mieliśmy późną wiosnę, wilgotną wiosnę. Do tej pory no, na wodę nie można narzekać, chociaż przyznam się szczerze, że teraz przez te kilka minionych dni te wiatry, upały po trzydzieści stopni, tej wilgoci na lżejszych glebach uciekło sporo. No i też wszystkie rośliny budują teraz bardzo wzmożenie masę, także tutaj na pewno tej wody by się przydało. Z wielu z Was narzeka, tak, bo nie mogą wjechać. Gdzieś tam wiem, że na południu pada więcej, na zachodnim Pomorzu nie pada w ogóle. No ale taki mamy klimat, na jutro coś tam nadają, więc Też nie wiadomo, kiedy będzie następne takie fajne okienko pogodowe, dlatego ten zabieg się decyduje wjechać szybciej. Tutaj zobaczcie, rzepak, no jeszcze nie kwitnie, a będzie wysokością prawie do, do powiedzmy błotników. Tutaj akurat po fokusie fajna obsada, dosyć rzadki, trzydzieści sztuk, także tych rozgałęzień bocznych jest naprawdę, naprawdę sporo. Fajnie przytrzymany. Azotu w R S M-ie dostał tutaj chyba około dwieście kilo, dwieście kilo jak pamiętam. Ale jeszcze tak, jeszcze tutaj oczywiście siarka, czterdzieści siarki. No i co? I, no i tak jak mówiłem, lepiej zapobiegać jak leczyć. Jak już nam zainfekuje twardzikowa, to już jest za późno na jakąkolwiek ochronę. Właśnie lepiej, mówię, zabezpieczyć i później jeszcze poprawić, utrzymać tą ochronę. Jeżeli jak już potem wejdzie, to już nic nie zrobimy. Potem to już plon leci i to dużo plonu. Nawet moim zdaniem do pięćdziesięciu procent może twardzikowa e, zjeść. Tutaj e, tak dziwnie to wygląda. Widzicie, mam ścieżkę jechaną na okrągło, tak po prostu miedza szła ze skosa i tak mi pokazywał opryskiwacz podczas pryskania i tak już zygzakiem, e, zygzakiem to wziąłem. Jadę jeszcze raz na gospodarstwo, e, tankuję wodę, zaraz jeszcze mi zostało sześćset litrów, e, tankuję wodę jeszcze raz, jeszcze zostaną mi dwie działki. E, pokażę wam jeszcze może ten rzepak z pierwszego września, który wyglądał kiepsko na wiosnę. Oliwia się tutaj śmiała, że to mlecze rosną. No i z fajnych mleczy da fajny rzepak, myślę. No może nie tam jakiś na, na pięć ton, ale trzy tonki w tym roku jakby dało, to będzie petardziocha. E, no i właśnie z rzepakiem po tonie podpisaliśmy sobie kontraktu po dwa tysiące. Teraz rzepak jest po dwa tysiące trzysta. Więc no, żeby chociaż plonem jeszcze nadrobił. No, sekcję nam rozłączyło, to jest bajeczka. Pięknie to idzie, okolica śpi. Ciemno w domach, dwudziesta druga szesnaście. No, tylko nocami się teraz pryska. Trochę hałasu na wsi robi. O, tutaj widać nałożona regulacja i wjazd, rzepak wyższy. O, piękny, piękny rzepaczek. Dobra, widzimy się w kolejnym vlogu. Trzymajcie się, na razie, cześć. No i tak, jesteśmy na rzepaku, tym, którego przesiewałem, jest to Invigor, siany pierwszego września, z jesieni, z samej wiosny. Myślałem, że z tego rzepaku nic nie będzie, już myślałem, żeby tutaj posiać kukurydzę, ale powiem wam, że no rzepak to jest tak piekielna roślina, on ma takie zdolności regeneracyjne, silne, Że coś chyba z tego będzie, tak? No tutaj mam takie gniazdo, to jest moja nowa dzierżawa, takie gniazdo z dwudziestu arów, gdzie po prostu wymógł, tak? Nie ma tego rzepaku. Zresztą widać to po kolejnach, jaki tutaj był problem. Tutaj dopiero co woda zeszła, ale coś tam będzie, fajnie, że ten rzepak został. Też trzeba do niego odpowiednio zadbać i swoje odpłaci. Ładny rzepaczek jest, niczego sobie. Nie wiem, czy tutaj w ogóle kiedyś na tej działce był rzepak. O, padła mi bateria w GoPro. E, przełączyłem teraz o, na telefon. E, akurat jeszcze mi się skończyła ciecz. O, nie będzie widać, nie wyostrzy. zero litrów jest, o, jest zero litrów. E, mówiłem, że ładny ten rzepaczek, zaraz wam pokażę go z zewnątrz. I jeszcze chciałem dodać, że ten Amistar, który dajemy, będę też stosował częściowo w pszenicy na tę dwójkę. Bardzo dobre rozwiązanie, uniwersalne, prawda? Możemy zastosować w rzepaku, jak i też w zbożach, tak? Także te dwójeczka, ochrona liścia flagowego, mączniaczek, rdze, septoriozy, te sprawy nam przytrzyma. No i dobra, pokażę wam jeszcze rzepak. Zakładam rękawiczki, maskę i o, fajna rosa. No kurczę, jak na rzepak z pierwszego września na nowym polu. O, korzeń akurat się urwał, ale no powiem wam, że <laughs> miewałem gorsze rzepaki siane w terminie. Jest gitarka, dobra. E, widzimy się w kolejnym vlogu. Na razie, cześć.